Jeśli szukasz hulajnogi, która łączy moc, wygodę i nowoczesne technologie, to dobrze trafiłeś. Dzisiaj przyjrzymy się Tibo Elite, najnowszemu modelowi od Tibo na rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Sprawdzimy, co potrafi, jakie ma parametry i dlaczego może być najlepszym wyborem właśnie dla Ciebie. Zostań do końca, bo będzie warto. Tibo Elite to sprzęt dla tych, którzy oczekują mocnych wrażeń, ale jednocześnie chcą poruszać się zgodnie z polskimi przepisami. Hulajnoga ma dwa silniki po tysiąc watów każdy, a w trybie szczytowym potrafią osiągać nawet tysiąc pięćset watów na silnik. Co to oznacza w praktyce? Przyspieszenie do ponad sześćdziesięciu kilometrów na godzinę w kilka sekund. Masz ochotę na dynamiczną jazdę? Nie ma problemu. A jeśli wolisz spokojniejszy styl, wystarczy skorzystać z trybów jazdy, które pozwalają kontrolować moc i prędkość. Jazda powinna być komfortowa i bezpieczna. I dokładnie to dostajesz z Tibo Elite. Podest długi, szeroki, dzięki czemu stoisz stabilnie, a Twoje stopy mają sporo miejsca. Z tyłu znajdziesz podnóżek, który zwiększa kontrolę nad hulajnogą, szczególnie podczas przyspieszania. Pod podestem kryje się akumulator o pojemności dwadzieścia przecinek osiem amperogodzin, który zapewnia zasięg do sześćdziesięciu kilometrów. To około trzy do czterech godzin jazdy, ale oczywiście realny dystans zależy od takich czynników jak prędkość, teren czy temperatura. A co z deszczem? Tibo Elite ma certyfikat I P X sześć, więc spokojnie możesz jeździć w deszczu. Podwójny tylny błotnik to kolejny plus. Dzięki niemu nie skończysz z mokrymi plecami po przejażdżce przez chociażby kałużę. Hulajnoga została wyposażona w zaawansowane zawieszenie typu C. Co to oznacza dla Ciebie? Lepszą amortyzację, większy komfort, niezależnie od tego, czy jeździsz po asfalcie, kostce brukowej, czy chociażby nierównej drodze. Sprężynowe amortyzatory są regulowane, więc możesz dostosować je do swojego stylu jazdy. A jeśli chodzi o koła, dziesięciocalowe opony szosowo-terenowe zapewniają przyczepność i stabilność. Możesz też łatwo zmienić je na typowo szosowe lub terenowe. Jeśli wolisz inny styl jazdy, wybieraj. A teraz coś, co doceni każdy użytkownik. System QuickTube. Dzięki niemu wymiana opony lub dętki jest banalnie prosta, bo kable do silników mają szybko złączki. Koniec z uciążliwym odkręcaniem wszystkiego. Hulajnoga waży poniżej trzydziestu kilogramów, a kolumna kierownicy jest składana, co ułatwia transport. Dodatkowo pełna kierownica zwiększa stabilność podczas jazdy, szczególnie przy wyższych prędkościach. Tibo Elite ma też hydrauliczne hamulce tarczowe N U T. Jest to najwyższy standard, który znajdziesz w hulajnogach elektrycznych. Mocne, precyzyjne i niezawodne, czyli dokładnie takie, jakie powinny być. Jeśli chodzi o sterowanie, masz tutaj manetkę gazu pod kciuk, wygodną i intuicyjną. A co z ładowaniem? Hulajnoga ma dwa porty, więc możesz podłączyć dwie ładowarki naraz i skrócić czas ładowania. Co myślicie o tej funkcji? Tibo Elite nie zawodzi również pod względem oświetlenia. Mamy tutaj mocne przednie światło na sztycy, które dobrze oświetla drogę, tylne światło stopu i Kierunkowskazy dla lepszej widoczności, wygodne sterowanie klaksonem i oświetleniem. W centrum kierownicy znajdziesz elegancki, smukły wyświetlacz z portem U S B, dzięki któremu naładujesz telefon w trakcie jazdy, ale to nie wszystko. Hulajnoga ma też system N F C, co oznacza, że nie uruchomisz jej bez specjalnego kluczyka. To dodatkowa warstwa zabezpieczeń, która chroni Twój sprzęt przed kradzieżą. Jeśli szukasz hulajnogi, która oferuje dużą moc, świetne zawieszenie, bezpieczeństwo i nowoczesne technologie, to Tibo Elite jest właśnie dla Ciebie. Mocne silniki, hydrauliczne hamulce, pojemny akumulator i pełna zgodność z przepisami. Czego chcieć więcej? A jeśli chcesz wiedzieć, czy Twoja hulajnoga elektryczna jest zgodna z obowiązującymi przepisami, kliknij tutaj.